Miód malina. Uderzam na imprezę, bo tam nie będę sam. Zawieszam nagle oko na widok jednej z dam. Takiej seksownej lali nie było dawno tu. Jej widok mnie zniewolił, aż mi zabrakło tchu. Co to jest za dziewczyna? Czy ktoś podpowie mi? Gdy ciało twe wygina miód malina. I nie ma drugiej takiej, co ciało takie ma. Nie mogę się powstrzymać, miód malina. Co to jest za dziewczyna? Czy ktoś podpowie mi? Gdy ciało twe wygina miód malina. I nie ma drugiej takiej, co ciało takie ma. Nie mogę się powstrzymać, miód malina.
Niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. Jeszcze raz.
Dlatego kocham ją mocno, ja wiem, że nie liczy się nic. Oprócz niej ona buzi ma słodką, to ta, która szczęście mi da. Dlatego
Niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto Niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. Niech gwiazdka pomyślności nigdy nie żyje. Niech żyje nam, niech żyje nam, zdrowie, szczęście, pomyślności, niech żyje nam. Niech żyje nam, niech żyje nam, zdrowie, szczęście, pomyślności, niech żyje nam. Jeszcze raz. Sto, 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 niech żyje nam. Sto, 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 niech żyje nam. Niech żyje nam, niech żyje nam, zdrowie, szczęście, pomyślności, niech żyje nam. Niech żyje nam, niech żyje nam, zdrowie, szczęście, pomyślności, niechaj żyje nam! I wielkie brawa. O, ale się rozkleiły moje dziewczyny. O.
Matka, makijaż sobie zmyjesz! Nie patrz! Kto ma pasek?
Nie!
Nic nie bije, się rozbiera. Żuczek, dawaj ją tutaj szybko!
I mnie się oczy spociły trochę.
The days would all be empty.
To co teraz będzie? Pasowanie? A Justyna mówiła, że będzie pierwsza.
O, to jest twoja siostra, pamiętaj.
O!
Nie tu! Jusia, pod kolana!
A druga babcia co, nie? Się boi. Za blisko mieszka, się boi. <laughs> A jest okazja.
Robimy kółeczko. Wszyscy. Zanim jeszcze ten tort pokroimy, to jeszcze coś tu Patrycja kombinuje.
Bo bez nich na pewno by nic nie było. Za trud, który włożyli w moje wychowanie i za wszystko chyba, no.
Dziękujemy. Także...
Pierwsze kroki podał mi swą dłoń i poprowadził w świat. To dzięki wam mam teraz to, co mam. To dzięki wam wspanialszy jest mój świat. Niech dobry Bóg i żyć sto lat. Za twój uśmiech, mamo, za twe dłonie, tato, które nieraz dały w kość. Za to, że jesteście zawsze blisko przy mnie, chcę dziś podziękować wam. Za to, że jesteście zawsze blisko przy mnie, chcę dziś podziękować wam. To dzięki wam mam teraz to, co mam. To dzięki wam wspanialszy jest mój świat. Niech dobry Bóg was strzeże, niech wam da siłę i zdrowie, byście mogli żyć sto lat. Życie ludzi bywa, to są chwile, a przeróżne noc nie zawsze grzeje nam. Wtedy zdaję sprawę, ile trzeba siły to, co mam. To dzięki wam wspanialszy jest mój świat. Niech dobry Bóg was strzeże, niech wam da siłę i zdrowie. Za to, że jesteście zawsze blisko przy mnie, chcę dziś podziękować wam. Za twój uśmiech, mamo, za twe dłonie, tato, które nieraz dały w kość. Za to, że jesteście zawsze blisko przy mnie, chcę dziś podziękować wam. To dzięki wam wspanialszy jest mój świat. Niech dobry Bóg was strzeże, niech wam da siłę i zdrowie, byście mogli żyć sto lat.
Za twój uśmiech, mamo, za twe dłonie, tato, które nieraz dały w kość.
Jak Patrycja mam talent? Pani robiła. Te nożyczki rzeźbiła chyba. Te nożyczki robiła.